Cześć, witajcie moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Kolorowy Ptaszek. Kochani, dziś oficjalnie rozpoczynamy sezon kalendarzowy. Zapraszam Was serdecznie! Pierwszym kalendarzem, jaki będziemy otwierać na tym kanale, jest kalendarz od Glossybox. W tym roku nadal ten kalendarz wychodzi bardzo korzystnie cenowo, bo cena dla subskrybentów to jest siedemdziesiąt pięć funtów. Cena poza subskrypcją to dziewięćdziesiąt funtów, więc też nie jest jakoś bardzo źle, tak naprawdę jest mega <laughs> za to wszystko, co mamy mieć w środku, bo mamy mieć tutaj, słuchajcie, produkty od Medik eight, Natasha Denona, chyba Emma Hardie, z tego co pamiętam, na pewno coś od Rituals, więc naprawdę mega drogie, fajne marki, a wartość tych wszystkich produktów to sześćset dwadzieścia cztery funty. I jest to, słuchajcie, wersja brytyjska tego kalendarza, którą otwieram praktycznie każdego roku już na tym kanale od początku, natomiast ta wersja brytyjska jest wysyłana tylko oczywiście na terenie Wielkiej Brytanii, z tego co pamiętam chyba Irlandii, ale istnieje coś takiego jak firmy transferujące paczki, chyba tak to się nazywa. Pewno dwie osoby zamawiają, słuchajcie, przez właśnie takie firmy i w przeglądzie kalendarzy adwentowych podzieliły się tym, jak to robią. Jest to opisane krok po kroku, także jeżeli byście byli zainteresowani zamówieniem kalendarza, który nie jest możliwy do zamówienia bezpośrednio przez stronę, na której zamawiacie ten kalendarz, to możecie sobie tam zajrzeć, poczytać więcej informacji. Dziękuję Wam bardzo, dziewczyny, że podzieliłyście się tymi swoimi doświadczeniami i że tak szczegółowo opisałyście możliwość zamawiania tych paczek, bo tam była jedna przez Allegro i nie tylko, także naprawdę mega, mega Wam dziękuję za pomoc. Cieszę się, że sobie tak pomagacie i w ogóle naprawdę mega Wam dziękuję, dziewczyny, za pomoc. A jeżeli ktoś byłby zainteresowany kupnem tego kalendarza adwentowego od Glossybox, to ja tylko przypominam o mojej zniżce. Jest to kod afiliacyjny. Kod i link zostawiam Wam w opisie. Możecie mieć pięć funtów zniżki jednorazowo na pudełko subskrypcyjne od Glossybox. I tak Wam już tylko powiem wstępnie, że pudełko wrześniowe jest z tego, co tam rzuciłam okiem, naprawdę spoko. Pamiętam, że będzie produkt od Byoma, jakiś chyba serum albo olejek, coś takiego, więc oczywiście będziemy sobie otwierać pudełka subskrypcyjne Glossybox i Look Fantastic i Bitwa Pudełek również będzie, ale na razie priorytetem są dla mnie, słuchajcie, kalendarze adwentowe. Także moi kochani, przypominam o zniżce, oczywiście link do tej zniżki, jak i też kod macie w opisie. Jednocześnie właśnie możecie zakupić ten kalendarz piętnaście funtów tani, a naprawdę Medik eight, Natasha Denona, takie firmy mamy mieć tutaj. No i jeszcze z takich ważnych informacji, to w tym kalendarzu mamy mieć dwadzieścia siedem produktów i dziewiętnaście z nich to mają być produkty pełnowymiarowe. Dobrze, kochani, ja myślę, że nie będziemy przedłużać, chyba wszystkie informacje, które chciałam wam przekazać, to już wam to wszystko powiedziałam. Myślę, że powinniśmy przejść, słuchajcie, do unboxingu tego kalendarza, bo ja naprawdę nie mogę się doczekać. Wy pewnie również, więc moi drodzy, zróbcie sobie coś dobrego do picia, rozsiądźcie się wygodnie w fotelu I zapraszam Was na unboxing kalendarza Glossybox. Mam nadzieję, że będziecie wszystko dobrze widzieć. Słuchajcie, tak prezentuje się kalendarz w tym roku. Jest bardzo masywny. To jest taka, słuchajcie, szkatuła przepiękna. Tutaj mamy szafeczki. Jest jeszcze taka właśnie jedna na dole, a dodatkowo, o widzicie, tutaj jeszcze z konfetti. Mamy tutaj jeszcze szufladeczkę i tutaj też mamy, wow, słuchajcie, zobaczcie, jakie dwudzieste piąte okienko jest ogromne. Bardzo się cieszę i nie mogę się doczekać, słuchajcie, co będzie w środku. Dodatkowo mamy tutaj chyba informacje o produktach. Tutaj mamy kod, więc może będzie jakaś informacja o produktach. Zobaczymy. Na razie nie chcę sprawdzać, bo nie chcę, tak wiecie, zobaczyć, co jest w środku. Chcę mieć jednak niespodziankę. No i lecimy, słuchajcie, z numerkiem pierwszym. Tak się on prezentuje. Cieniutki kartonik, ale sam w sobie kalendarz jest, powiem Wam, bardzo porządnie wykonany. Jeżeli chodzi o ten karton tutaj, to wszystko jest naprawdę mega. Tutaj mamy coś takiego fajnego przyklejone, przypięte, ja nie wiem, co to jest, ale naprawdę mega porządnie jest wykonany ten kalendarz. Ja Wam powiedziałam, że on jest masywny, ale chodziło mi bardziej o to, że on jest mega ciężki, bo tam pewnie są mega fajne produkty. Sam karton jest naprawdę fajnie, dobrze wykonany, porządny, to też się ceni, bo kalendarz nie jest bardzo drogi, a jest to faktycznie dobrze wykonane i macie pewność, że ten kalendarz dojdzie Wam w całości, produkty też dojdą Wam w całości, bo ten kalendarz jest, nie jest jakąś popierdółką, tylko jest taki dobry karton. A też możecie coś później tutaj przechowywać, więc te boksy też możecie później wykorzystać, bo ten w tamtym roku był cieniutki i źle skończył, co prawda ze mną miał ciężko, bo ja niechcący na nim usiadłam i od razu się połamał. Już pomijając to, że na nim klapnęłam, to powiem Wam, że i tak był cienki i ciężko byłoby Wam przechowywać te kosmetyki w środku, bo ja przechowuję w kalendarze Sephory kosmetyki i one są nie do zdarcia, są mega masywne, mega takie naprawdę porządne, a też się niszczą, bo to się, wiecie, przenosi, zużywa, także tutaj kartonik mega spoko. No ale oczywiście nie jesteśmy tutaj dla samego kartonu i opakowania kalendarzowego. Mamy tutaj numerek jeden i fajnie, że są dziurki, bo lepiej się te kartoniki wyciąga z kalendarza. Tutaj już delikatnie się otwiera. Co my tutaj mamy? Chyba maskara. Yes, Iconic London Triple Threat Mascara. Tak się prezentuje to opakowanie tej maskary. To jest oczywiście czarna maskara. No i tak się prezentuje samo opakowanie. Mam nadzieję, że będziecie widzieli, bo czasami właśnie te złote opakowania nie są dobrze widoczne. Numerek drugi mamy tutaj i tutaj mamy taką szufladkę i okazuje się, że w ogóle tutaj wyciągnę tą szufladkę i pokażę Wam. Te pudełeczka są w różnych kolorach. Zobaczcie, jaki piękny jest błyszczący numerek dwa. Nie wiem, czy ja tam w ogóle coś mam, bo jest bardzo lekkie opakowanie. Jest ten sam problem, który był chyba właśnie w tamtym roku, że to nie jest, słuchajcie, domknięte. Chyba się spieszyli po prostu, tak chcę to jakoś usprawiedliwić. Znowu maskara? Nie, chyba to jest kredka. Satin Kohl Eyeliner Dusty Brown od Sweet. Tak się prezentuje, słuchajcie, opakowanie. No i taka malutka kredeczka od Sweet. Sprawdźmy w środku. Nie podoba mi się, słuchajcie, to tutaj.
Nie wiem, czy to zobaczycie. Takie jest nad kredką, nad tym zielonym, takie jakby, nie wiem, coś było źle ścięte. Wiecie co, ja to starłam palcem i tego już nie ma, ale to jest jakiś taki, nie wiem, wosk. Dziwne w każdym bądź razie. Zamykamy dwójeczkę, już wyczaiłam, że trójeczka jest po drugiej stronie. Też sobie wyciągnę. Zobaczcie, tak to tutaj wygląda. Też fajnie, tutaj takie równo ułożone. No podoba mi się ten kalendarz, słuchajcie. Tutaj coś cięższego. Olejek od Heirloom. Kojarzę tą firmę gdzieś, czy ona czasem nie była kiedyś w kalendarzu od Liberty London. Chyba szklane opakowanie. Szklane opakowanie, czyli luksus. I jest to jakiś nawilżający olejek. Tak się to, słuchajcie, prezentuje. Małe opakowanie, tutaj jest piętnaście mililitrów. Wąchnijmy to. Ładnie pachnie. Jejku, tak luksusowo. Podoba mi się, podoba mi się ten olejek. Czy to jest olejek do nakładania na skórę, czy to jest olejek do kąpieli? Nie wiem, ale przepiękny zapach. Słuchajcie, luksus zamknięty w buteleczce piętnastomililitrowej. Naprawdę super czad. Ciekawe, ile to kosztuje. Czwóreczka była tutaj u góry, słuchajcie. I co my tutaj mamy? Coś cięższego. Jakaś tubka. Full. Maska do włosów sześćdziesiąt mililitrów. Maska z Shea Butter i organiczny olej kokosowy, a Shea Butter masło Shea oczywiście. Ta firma chyba nie jest jakaś taka najdroższa, ani też najtańsza i ona teraz się bardzo często pojawia właśnie w jakichś różnych boksach, także no fajnie, spoko. Możemy sobie przetestować nową maskę. Piąteczkę mamy tutaj i też niedomknięte opakowanie. Mamy jakiś chyba jeden produkt. Wow, jaki błysk, słuchajcie. Nawilżający Shimmer Lip Gloss od Moi Makeup Academy. Tak się to prezentuje. Moi to nie jest droga firma. Takie coś na święta, co myślicie? Festive season, świąteczny party jakieś. Moi kochani Mikołajki, gdzie jest szósteczka? Nie mogę się doczekać, bo wiecie, że tutaj jest naprawdę wow! Jakie duże opakowanie! Jest na samym dole. Zobaczcie, tak się prezentuje dół, jak Wam już pokazuję wszystkie tutaj półeczki. Dobra, wyciągnę to na razie, bo chcę zobaczyć, co jest w szóstce. No i kochani, szóstka to oczywiście Mikołajki. Zawsze oczekuję, słuchajcie, od właśnie szósteczki czegoś mega, no bo wiecie, Mikołajki to fajnie, jakby nam dali jakiś ciekawy prezent. I mamy podwójne opakowanie. Zobaczmy, co tutaj jest. I mamy Brushworks, taki zestaw. Mamy gąbeczkę i jajko na gąbeczkę. Tak się prezentuje ta gąbka. Jest taka pościnana z każdej strony. Zobaczcie. I tu na dole też. Tutaj też jest ścięta. Bardzo ciekawy kształt. No i tutaj mamy jeszcze to jajeczko, słuchajcie. Strasznie to jest nakurzone w środku. No i to jest takie właśnie jajko i tutaj się do środka wkłada tą gąbeczkę i ona się tak bezpiecznie transportuje z wami, słuchajcie, na jakieś wakacje. Fajnie, że mamy właśnie dwa takie produkty w jednym. Siódemka, nie mogłam tego, słuchajcie, wyciągnąć, bo tutaj nie da się nacisnąć tej dziurki, tu jest coś po prostu dużego. Co tu jest?
Medic eight! Ja cię kręcę, ale ja wiedziałam, że będzie coś od Medi-, Medic eight i mamy tutaj jakiś Refresh Balancing Toner sto pięćdziesiąt mililitrów. Tak się to prezentuje w opakowaniu, słuchajcie. No i oczywiście wyciągamy. Taka duża butla, słuchajcie, tonera od Medic eight. Mega się cieszę. Tutaj sobie otwieramy w taki sposób. Nie czuję jakiegoś intensywnego zapachu. Mega się cieszę, słuchajcie, mamy produkt od Medic eight. Ósemeczka. O, okej. Chyba jedna rzecz. I mamy, słuchajcie, ten maniki... Manicurist, ja nie wiem, po prostu nie będę tego kaleczyć. Jest to taka odżywka, odżywko lakier, bardzo teraz popularne w Polsce zauważyłam. I jest to też Roseberry. Tak, Roseberry, właśnie ten Roseberry mieliśmy w poprzedniej bitwie pudełek, to była sierpniowa i to było chyba w Look Fantastic, a teraz mamy, słuchajcie, w pudełku od Glossybox, czyli ja już mam drugie opakowanie. O M G, nie mogę znaleźć dziewiątki, słuchajcie. O, jest nine. Sugar Sleep, nie Sleep, jejku, nie mam okularów. Sugar Silk Beauty Lip Mask, czyli jakaś maseczka do ust. Słuchajcie, tak się to prezentuje w opakowaniu. Takie słodkie, słuchajcie, różowe opakowanie tego produktu. Zobaczmy w środku, czy to można zobaczyć, czy to jakoś pachnie. Jakie różowe, zobaczcie. Tak mi dzisiaj pasuje do bluzki, do koloru włosów, w ogóle do mnie. Mm, i słodko pachnie takim cukiereczkiem. Bardzo fajne, takie rzeczy są fajne teraz na takie właśnie jesień, zimę. Oczywiście nasze usteczka się wysuszają, więc naprawdę świetnie taką maskę sobie zaaplikować na noc. Bardzo, bardzo fajnie. Ile tu tego jest? Nie widzę, za małe literki. Dziesiąteczka jest u góry. Morphe, O M G i to jest jakiś S P F trzydzieści. Okej, to jest, słuchajcie, setting spray, czyli spray utrwalający makijaż z S P F-em trzydzieści. Widzieliście takie cuda? Bo ja jeszcze nie. Morphe. Spray po prostu. Ciekawe, czy to pachnie. Słuchajcie, to pachnie jak lakier do włosów. Ostry zapach lakieru do włosów. Czyli to może być, <laughs> słuchajcie, jak lakier do włosów. Może wam tak skleić twarz, jak taki naprawdę tani lakier do włosów pachnie. I mamy, słuchajcie, jedenastkę. Aveeno, okej. Smoothie Cream. Kremiczek od Aveeno pięćdziesiąt mililitrów. To jest taki kremik, który ma rozjaśniać tą skórę, zwalczać to takie zmatowienie, mają odżywiać i też przy okazji nawilżać. Fajnie, bo produkty od Aveeno są przebadane dermatologicznie, raczej nie uczulają. Ja nie miałam z tym problemu, bardzo lubię ich produkty, także spoko, nie jest jakiś drogi krem. Spoko, że dali. Bardzo się cieszę. Moi drodzy, dwunaste okienko, oczywiście otwarte, ale zanim zobaczymy sobie, co jest w dwunastym pudełeczku, to przypominam, moi kochani, o subskrypcji tego kanału. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie ten kanał i będziecie razem ze mną otwierać, słuchajcie, kolejne kalendarze adwentowe, które już są w drodze. Jeden już jest w domu, także jeżeli chcecie go otwierać razem ze mną, to oczywiście klikajcie, subskrybuj i bądźcie ze mną. I mamy dwunaste pudełeczko. Co tutaj mamy? Coś żółtego.
Rodial, witamina C, czy to jest ten peeling? O nie, słuchajcie, Brightening Mask z witaminą C, dwadzieścia mililitrów. Kiedyś, chyba dwa lata temu, tak mi się wydaje, mieliśmy taki sam z tej witaminy C od Rodial peeling, a teraz mamy maskę. Trzynastka, jaka wielka, moi kochani, ona jest razem tutaj obok szósteczki, też niedomknięta, ale już nie zwracam na to uwagi. Trzynastka wielka jak szóstka i dość taka ciężka. Co my tutaj mamy? O M G, kochani, mamy tutaj perfumy i to nie byle jakie perfumy, bo Commodity Milk trzydzieści mililitrów. To jest po prostu niewiarygodne. Ja nie wiem, ile te perfumy kosztują. dziesięć mililitrów tych ko-, perfum kosztuje dwadzieścia osiem funtów. Przepiękne, przepiękne, naprawdę przepiękny zapach. Oczywiście otwieramy, muszę zobaczyć tą buteleczkę. Jestem taka podekscytowana. No słuchajcie, takich perfum to ja się spodziewam w Sephorze jakiejś chociażby, albo Space N K. A w Space N K dają nam dziesiątki. Moi kochani, uwielbiam zapach perfum od Commodity Milk, w ogóle od Commodity. Jakie przepiękne. Ciekawe, ile to kosztuje, muszę zobaczyć. Ciężka, masywna buteleczka. Przepiękna, przepiękny, no po prostu klasa i szyk. Słuchajcie, wąchamy. Muszę się psiknąć, dzisiaj się niczym nie psikałam. Przepiękny zapach. Nie będę się czaić, słuchajcie, wypsikam się, a co? Nie, <laughs> to są naprawdę intensywne perfumy. A jejku, jak ja kocham ten otulający zapach tych perfum. Tak się cieszę, trzydzieści mililitrów, tyle się wypsikałam, a zobaczcie, jeszcze dużo tych perfum jest. Taka jestem szczęśliwa w ogóle, jaki coś ciężki jest ten koreczek. I'm so happy, I'm so happy. Dzięki Glossybox, naprawdę pokazaliście, że można dawać trzydzieści mililitrów perfum, które nie są tanie, swoją drogą muszę sprawdzić cenę, do kalendarza za dziewięćdziesiąt funtów. Zrobiłam śledztwo. Te perfumy trzydzieści mililitrów nie są dostępne do sprzedaży, jest tylko dziesięć mililitrów, które tak swoją drogą podrożało i teraz kosztuje trzydzieści funtów. dziesięć mililitrów, a my mamy trzydzieści. I sto mililitrów kosztuje sto czterdzieści funtów. Weszłam sobie jeszcze w opis, żeby wam tutaj coś, e, ciekawego oczywiście powiedzieć, bo nie każdy zna perfumy Commodity Milk, bo one nie są dostępne w Polsce z tego, co prześledziłam. Zapach Commodity Milk został zaprojektowany tak, aby robić wrażenie, ale nie dominować. To zapach, który przywodzi na myśl kojące przytulenie. O tak, tak, to jest akurat prawda. Idealny dla tych, którzy pragną czegoś więcej w swojej garderobie zapachowej. Ta interpretacja łączy delikatne akcenty ciepłego marshmallow z nutami prażonego sezamu. Po kilku minutach wyczuwalne są nuty drewna mahoniowego i fasoli tonka, tworząc idealną równowagę między miękkością a przyjemną atmosferą. Na koniec w bazie wyczuwalne są świeże akordy zimnego mleka i słodkiej benzoiny. Nuty przywodzące na myśl wanilię. Przepiękny, otulający zapach, idealny właśnie teraz na tą jesień. Probiotic by doktor Formula i kojarzę, że coś takiego właśnie było, w sensie z tej firmy w tamtym roku. Mamy Radiance Eye Serum, piętnaście mililitrów, ale super! O, jakie ładne! Różowiutkie opakowanie, bardzo fajne i mamy tutaj serum pod oko. Ja uwielbiam produkty pod oko używać, także spoko. Piętnastka tutaj na dole. Co my tutaj mamy? To jest mega ciekawe. Ja wam tu Przeczytam, o co tu chodzi. Produkt w ogóle jakiejś firmy tutaj z Londynu. Jest to balsam dezodorujący, to wielokrotnie nagradzany niezbędny produkt do pielęgnacji osobistej. Wzbogacony Deo Barrier Complex, zapewniający profesjonalną ochronę przez cały dzień. Przetestowana i udoskonalana formuła na scenach londyńskiego West Endu i Broadwayu. Rewolucyjna formuła A C T, nie zawierająca soli, aluminium, przekształca się z luksuso- luksusowego, odżywiającego skórę balsamu w suchy, niewidoczny puder. To jest jakiś magic. Magic product. Aktywnie chroni i dezodoruje i pochłania pot, zapewniając uczucie suchości i pewności siebie, bez utraty charakteru. Nigdy! <laughs> Ale słuchajcie, i tak nic nie przebije opisu tego zapachu, bo on, one są tutaj różne. Widzicie, to S C zero pięć to są zapachy tych produktów, ja wam zaraz pokażę. Co czujecie, słuchajcie, najpierw? Pikantna cytryna, cięte łodygi i zimne niebo. No i dajcie mi, słuchajcie, znać, jak pachnie zimne niebo, bo to jest dla mnie bardzo ciekawe. Dalej czujecie irys, liść fiołka, ciepłe dłonie na filiżance kawy. <laughs> Ja nie, nie wytrzymam. Jak to przeczytałam, to myślałam, że tutaj spadnę z krzesła. Tak pachnie ten dezodorant i pomyślcie o tym, że tak będą pachnieć wasze pachy. I na końcu słuchajcie, słuchajcie, amber, fasola tonka i idealna <laughs> niedziela. Ja po prostu nie mogę. Oni to robią specjalnie. Wasze pachy będą pachnieć jak zimne niebo, później ciepłe dłonie na filiżance kawy, a później jak idealna niedziela. Także to jest po prostu cudowny zapach. Nie będę tego otwierać, bo ja nie jestem pewna, czy ja chcę tego używać. No ja tylko siur, słuchajcie, ja nie używam czego innego, tylko to zobaczycie u mnie w denku. Jestem sceptycznie nastawiona do takich produktów. W każdym bądź razie ten produkt możecie kupić za jednorazowo dwadzieścia jeden funtów, plus jeszcze oczywiście jest dostawa, tutaj jest zaznaczone, natomiast można to kupić w subskrypcji i wtedy zapłacicie siedemnaście osiemdziesiąt pięć. Nie jest to tani produkt, ale jest to jakaś innowacja, no i oczywiście ciepłe dłonie na kubku kawy i wiecie, zimne niebo, to, to nie może być tanie, słuchajcie, ale jeżeli byście byli ciekawi, to oni tutaj dołączyli jeszcze zniżkę, więc ja wam tutaj, słuchajcie, udostępniam Glossy piętnaście i możecie, słuchajcie, testować te balsamy i tutaj są, słuchajcie, ja mam ten, ale są tutaj jeszcze inne zapachy, aż jestem, słuchajcie, ciekawa, jakie są inne opisy, bo ten mi rozwalił mózg. Szesnastka, trochę ciężka, no i oczywiście otwarta, ojejku. Avant! <laughs> Nie mogło się obyć bez jakiejś drogiej, luksusowej firmy. I mamy tutaj krem na dzień z kwasem hialuro-, hialuronowym, jojoba, olejkiem awokado i alantoniną. I wydaje mi się, że ten krem właśnie teraz używam, bo on był, słuchajcie, w pudełku subskrypcyjnym którymś. I to jest bardzo ciekawy krem, bo on jest, słuchajcie, taki niebieski. Poczekajcie, ja go zaraz tutaj przyniosę. No i możecie zobaczyć nawet, że to jest ten sam krem. Tutaj mamy pięćdziesiąt mililitrów. I teraz czekajcie, bo nie wiem, który jest który. Okej, ten jest nowy, bo one są tak zapieczętowane. Będziecie mogli zobaczyć, że jest nowy. Tak to już wygląda. I ja go używam od kilku dni i zobaczcie, on jest taki niebieski troszeczkę, ma taką poświatę Może jak go rozsmaruję, to zobaczycie. Bardzo taki intensywnie nawilżający, czuć takie mocne nawilżenie, więc ja nie wiem, czy każdemu on się sprawdzi na dzień. Szybko się wchłania i bardzo ładnie pachnie, ale jest takie mega, mega intensywne nawilżenie. Nie ma jakiejś takiej super mocy, żebyście się nie, wyob- nie wyobrażali, że to będzie jakieś tłuste. siedemnaście mamy tutaj. O nie! Słuchajcie, mamy tutaj klipsy od Glossybox i to jest tylko jeden produkt, nic więcej tutaj nie mamy, więc to jest trochę kiszka straszna. Wiecie, jak ja mam zdanie na temat tych spinek. Ogólnie je lubię, bo fajnie mi utrzymują włosy i one nie odgniatają tych włosów, więc to jest spoko. Ładne, różowe, natomiast takie coś powinno być dodawane na przykład do tej maski, a nie jako jeden produkt. I to jeszcze, słuchajcie, jest siedemnastka, coraz bliżej święta, tu mina nie jest uśmiechnięta. Może osiemnastka to uratuje. Emma Hardy, oh yeah! I to jest ten Moringa Cleansing Balm, czyli balsamik do zmywania makijażu. I to jest coś, czego ja jeszcze nie testowałam, a bardzo chciałam przetestować. Tak się prezentuje opakowanie tego produktu. Tutaj mamy trzydzieści gramów tego kosmetyku. On jest zapieczętowany, ale ja już go sobie otworzę, bo oczywiście będę testować. Co prawda teraz mam ten wiśniowy Elemis czereśniowy, ale ten chętnie przetestuję. Pachnie tak mocno ziołowo, pachnie jak, słuchajcie, świeczka od Nijomta do spania. I tak się to prezentuje. Zielony glucik. Bardzo fajnie oczywiście będziemy testować. Ja uwielbiam masełka takie do zmywania makijażu, także spoko. A wiem, że Kinga chyba z kanału The Pink Rock mówiła właśnie, że ten balsam od Emmy Hardy jest naprawdę mega, także ja jestem bardzo go ciekawa. Jestem ciekawa, czy on będzie lepszy niż moje ulubione Elemisy. Dziewiętnastkę mamy tutaj, wiecie co, ja sobie to wyciągnę, bo po prostu zabiera mi to bardzo dużo <laughs> czasu, to wyciąganie tych produktów. O, kolejny produkt, którego nie mogę wyciągnąć przez dziurkę. O, jakieś maleństwo, to czemu nie mogłam tego wyciągnąć? Aha, bo tu dziurka jest średnio zrobiona, no dobra. I mamy tutaj konturówkę, to jest Delia, ja nie wiem, jak się czyta dokładnie tą firmę, ale ona bardzo często pojawia się w boksach od Glossybox i powiem wam tak, że bardzo fajne mają konturówki, mega trwałe i ten kolorek już mam, niestety to się powtarza. Bardzo fajny taki nudziak, zgaszony róż. No i moi kochani, to była dziewiętnastka, więc teraz dwudziestka, lecimy do dwudziestki piątki, czyli coraz bliżej święta, coraz bliżej święta. Dwudziestka, przepięknie się błyszczy. Te pudełka oczywiście są niedomknięte. Co my tutaj mamy? O M G, Glow Hub, Lip Silk Collagen Beauty Balm, czyli jakiś balsam w odcieniu Tutu. Jaki kurczę pocisk, zobaczcie. No i pomadka jest w takim kolorze trochę, nie wiem, czy to jest brąz, czy to jest, słuchajcie, czerwień, taka ceglana, chyba bardziej czerwień. dwadzieścia jeden mamy tutaj. O, Wonder Beauty, chyba płatki pod oczy. Rose Gold Eye Mask, tak. Bardzo fajne są te płatki pod oczy właśnie od Wonder Beauty. Ja już używałam, miałam kiedyś złote, ale te są, słuchajcie, Rose Gold, czyli jakieś różowe złoto. Tamte były złote. Pamiętam, że chyba w Dzień Kobiet albo walentynki nałożyłam sobie i śmiałam się do Was właśnie na Instagramie, że po prostu trzeba wyglądać luksusowo w złocie w tak wspaniałym dniu.
A tutaj mamy y, Rose Gold, czyli one to jest to jakiś inny kolor, ale też musi być ciekawe. dwadzieścia dwa już coś większego. W ogóle wow, fajne opakowanie, zobaczcie jakie kolorowe. I chcę się otworzyć O M G, no tu już ja już pewnie to jest ten sam zapach co zawsze. Oczywiście bergamotka i jaśmin, jakże mogło być coś innego. Espa, ja nie wiem, od dwóch albo trzech lat mamy te produkty od Espy, które są naprawdę spoko, tylko że mamy tylko i wyłącznie bergamotkę i jaśmin. Ja nie wiem, czy oni nie mają innych zapachów, czy ten im nie idzie, najwyraźniej, bo ciągle mamy ten zapach, on jest ok, ale ileż można? To już troszeczkę przechodzi ludzkie pojęcie, ileż można, obudźcie się wszyscy, <laughs> nie dodajcie tej Espy, a jak dodajecie Espy, to dajcie w, po prostu w innym zapachu, bo chcemy spróbować czegoś nowego. Dobra, dwadzieścia trzy jest ogromne. <gasps> Oh my god, słuchajcie, Rituals! Mamy tutaj chyba te patyczki. Jest to oczywiście mój ulubiony zapach Rituals of Sakura. Chyba w Denku ostatnim wam mówiłam. Tam był balsamik, że to jest chyba moja ulubiona seria. Uwielbiam Rituals of Sakura. O, to nawet pachnie. Mam nadzieję, że to się nie wylało. Słuchajcie, mega czad. Nigdy nie miałam tych patyczków od Rituals, dlatego się cieszę, jaram się jak pochodnia. Robimy unboxing, bo po prostu I can't wait. Tutaj mamy patyczki. Fascynujące patyczki. Zobaczcie, z gumką są, z gumką. Zobaczcie, jakie patyczki. Ja nie mogę. I to... O, o, ja cię kręcę, ale to jest ładne. O M G. Jak ja się cieszę. I to jest godny prezent tego dwudziestego czwartego okienka. I to się nie leje, a pachnie. O M G. Będzie nam luksusowo stało w łazience. Albo w pokoju, o, w sypialni. Ale to jest bardzo intensywny zapach. To jak mi będzie za intensywnie, to dam go do łazienki. Ale najpierw muszę posprzątać w łazience, bo to zasługuje na czystość. Jestem taka uradowana, mam Rituals, patyczki. I to jest takie, wiecie, porządne. Tutaj mamy dwadzieścia cztery, zobaczcie jakie duże. Moi drodzy, to już jest Wigilia, to już jest dzień, kiedy my, Polacy, otwieramy prezenty. No chyba że otwieracie rano dwudziestego piątego. No to dajcie mi znać w komentarzu, ale my otwieramy po Wigilii. No jemy karpia, słuchajcie, to już świętujemy. My takie wycieńczone po gotowaniu, po sprzątaniu, siadamy wreszcie, pijemy prosecco, otwieramy prezenty, śpiewamy kolendy. Co mamy na dwudziestego czwartego, kiedy właśnie się tak radujemy? Jakieś pudełko, słuchajcie, pudełko w pudełku. To jest takie, wiecie, taki prezent niespodzianka. A, to jest świeczka, słuchajcie, bo właśnie takie ciężkie. Winter Orchi... Orchard? Ja nie wiem, ten angielski jest bardzo trudny. I mamy tutaj jakąś glossy boxową świeczkę. Ładna, taka bielutka, pięknie to wygląda. Nie wiem, słuchajcie, czym to pachnie. No pachnie takim jakimś proszkiem tanim troszeczkę. Coś zalatuje Dosią. Nie wiem, no dla mnie to jest trochę cytryna z Dosią. No i moi drodzy, kochani, przechodzimy do dwudziestego piątego okienka, które się mieści tutaj. I możemy podejrzewać, że tu jest paleta.
O, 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 o. I jest też, słuchajcie, dwudzieste piąte okienko i już się wyłania złoto i moi kochani, jest paleta od Nataszy Denony. Ja już wiedziałam, że tu będzie ta paleta, bo wam mówiłam, słuchajcie, w przeglądzie kalendarzy adwentowych, które śmiga na moim kanale. Swoją drogą tutaj macie gdzieś link. I mamy tutaj paletę od Nataszki, to jest Glam Face Palette. To jest ta paleta, słuchajcie, do twarzy i do oczu. O M G, ona jest lustrzana, więc tak wam w ogóle pokażę, żebyście nie zobaczyli tego bałaganu przede mną. Ma tutaj dziureczki, czyli możecie sobie, wiecie, powyciągać te cienie. No ale dobra, przejdźmy, słuchajcie, do zawartości. Tak się prezentuje ta paleta. Tutaj mamy produkty do twarzy i tutaj mamy cienie. Tak się to prezentuje, moi kochani. Przepiękna paleta od Nataszy Denony i koszt takiej palety to pięćdziesiąt cztery funty. I oczywiście jest to paleta w odcieniu light, czyli ta jaśniejsza, bo jest też ciemniejsza siostra tej palety. Dobrze, moi kochani, otworzyliśmy cały kalendarz adwentowy od Glossybox dwa tysiące dwadzieścia pięć. Dajcie znać koniecznie, co o nim myślicie, jak wam się podoba szata graficzna, no i jak wam się podoba w ogóle zawartość, która oczywiście już teraz przed wami się ukazuje. Wszystkie produkty, jakie znalazły się w kalendarzu adwentowym Glossybox dwa tysiące dwadzieścia pięć, wszystkie razem. Mamy, słuchajcie, w ogóle tyle takich produktów droższych, fajnych, bo po pierwsze mamy perfumy Commodity Milk trzydzieści mililitrów, Medik eight pełnowymiarowy toner, dodatkowo mamy Natasha Denona pięćdziesiąt cztery funty, słuchajcie. Tutaj mamy Ritual z patyczki, które też nie są tanie i jeszcze z takich droższych rzeczy mamy też tutaj Emma Hardie, to też nie jest tani balsam, więc to są naprawdę luksusowe produkty. A dodatkowo mamy Iconic London Mascara, to też nie jest jakiś, wiecie, tani produkt i jest to czarna maskara, która jest naprawdę popularna, którą ludzie lubią używać. Jest to jakimś hitem w tej firmie Iconic London i jeżeli mamy tutaj kredkę, to nie jest to kredka czarna, która się pojawia w każdym kalendarzu adwentowym, tylko jest tutaj kredka Dusty Brown, czyli brązowa, bardzo też ciekawa. Jedyne minusy jak dla mnie to są produkty przede wszystkim od Espy. Nie mówię, że te produkty są złe, bo Espa jest drogą firmą, bardzo fajną, taką też luksusową, więc mogłabym zaliczyć te produkty do tych właśnie tutaj droższych, które Wam pokazałam. Natomiast ten zapach to jest już do pożygania. Mówię brzydko, ale tak jest, słuchajcie. No trzeba o tym mówić głośno. Wiecie, że tutaj na kanale Kolorowy Ptaszek tylko i wyłącznie szczere opinie, moi kochani. Tego już mamy za dużo. Ja naprawdę mam już dużo powtórek tego i to się nudzi. To wolałabym mieć z jakimś produktem do włosów, a nie, wiecie, takie po prostu samo jedno, cztery spineczki. No to to jest troszeczkę średnio, no ale już przymykam oko, bo po prostu ta reszta produktów wynagradza mi to i naprawdę mega mi się podoba ten kalendarz. siedemdziesiąt pięć funtów, kochani. Dajcie znać koniecznie, jak Wam się spodobał ten kalendarz adwentowy, pierwszy kalendarz na tym kanale. Piszcie śmiało, co myślicie o zawartości, czy myślicie, że on się opłaca, a może macie troszeczkę inne zdanie. Oczywiście chętnie poczytam o nim w komentarzach, a jeżeli nie wiesz, co wpisać w komentarzu, to zostaw fioletowe serduszko, takie, które tutaj bije tutaj dla Was od samego początku, albo zostaw jakiekolwiek, ale jak zostawisz fioletowe, to będę wiedziała, że Oglądałeś, oglądałeś ten film do końca i będzie mi bardzo miło. Oczywiście czekam na wasze łapki w górę, czekam na komentarze i będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał, bo jest nas tutaj coraz więcej i kalendarzy też będzie coraz więcej, więc jeżeli jesteście nimi zainteresowani, to oczywiście polecam kliknąć subskrybuj i klikajcie też w dzwon, bo czasem samo subsk- sama subskrypcja nie wystarczy i wtedy jak klikniecie w ten dzwoneczek, to będziecie na bieżąco. A teraz już, moi kochani, kończę. Przemiło mi było spędzić z wami czas, aż trudno się rozstać, ale zobaczymy się już niedługo w kolejnej fascynującej ekranizacji. A teraz, moi kochani, jak zawsze życzę wam przemiłego poranka, popołudnia, wieczora. Trzymajcie się cieplutko, ściskam was, pozdrawiam, buziaczki.